Witajcie, z tej strony kanthall. Korzystając z tego, że jest już was ponad setka na moim kanale, chciałbym dzisiaj wam przedstawić małe podsumowanie. Przez te 10 miesięcy mojej działalności na YouTubie stworzyłem dla was 144 materiały. Pozyskałem was ponad setkę, co jest dla mnie bardzo przyjemnym wynikiem i mam już dla kogo robić konkursy. Cieszy mnie to niezmiernie. Zapraszam po więcej materiałów. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie wprowadzę kolejną serię. Przymierzam się do gier starszych. Mam nadzieję, że retro po polsku będzie dla was przyjemną serią. Tak samo jak indie po polsku, bo myślę, że polubiliście tą serię. Stworzyłem dla was tyle filmów, że dało nam to 17 dni oglądania bez przerwy. Jest to bardzo przyjemny wynik. Cieszę się z tego ogromnie. Daje mi to również 12 tysięcy wyświetleń. Nie są to może grube miliony jak na kanałach innych youtuberów, ale dla mnie są to dość dobre liczby. Mam nadzieję, że kanał będzie się z dnia na dzień ciągle rozwijać i materiałów będzie przybywać i widzów też będzie przybywać. Zapraszam was serdecznie po nowości. Przez ten czas, przez te 10 miesięcy mam już drugie intro, ponieważ to pierwsze nawet nie było w 720p, dlatego też nowe jest lepsze, kolorowe, dynamiczniejsze i z lepszą muzyką. Wielu z was bardzo lubi to intro, cieszy mnie to niezmiernie. Przygotowałem konkurs, ponieważ nie było specjału na 100 widzów, chciałbym dzisiaj ogłosić, że czekam na wasze prace tydzień i będą one o tematyce zombie. Tak, tak, moi drodzy, znowu zombie. Chciałbym, żebyście stworzyli mi rysunek zombiaka, ponieważ ostatnio bardzo spodobało mi się The Walking Dead, dlatego też chciałbym, żebyście spróbowali swoich sił w tej tematyce. Co na was czeka? A oczywiście jak zwykle parę dobrych gier. Tym razem jest to Mark of the Ninja, Tiny and Big in Grandpa's Leftover, Tower Wars oraz Intrusion 2. Mam nadzieję, że nagrody są na tyle ciekawe, że będziecie w stanie i będziecie mieć ochotę stworzyć dla mnie kilkanaście dobrych grafik. Liczę na to. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że jesteście. Cieszę się i mam nadzieję, że w kolejnych miesiącach urośniemy w siłę i cała Polska dowie się o grach niezależnych, ponieważ dzieje się tak, że nawet w kraju nad Wisłą coraz więcej studiów niezależnych powstaje. Cieszy mnie to również. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej dobrych gier, o których będę dla was mógł mówić. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!